No i tak się sprawy mają. Czyli to oznacza, że jesteś na czarnej liście ojca chrzestnego, nic nowego, połowa chłopaków z rodziny na niej jest, ja zresztą też. Czy wiesz, co powinienem zrobić? Zacznijmy od tego, że to, co ci powiedział Alfred, mnie nie przekonuje. Mógł wykorzystać fakt, że straciłeś pamięć i zwalić na ciebie odpowiedzialność za śmierć chirurga. Więc nie wierzysz, że to ja go zabiłem? Znałem chirurga, kiedyś dla mnie pracował, ale z niewiadomych dla mnie przyczyn odszedł do rodziny Korniszonów. Nie obchodzi mnie, dlaczego to zrobił, ale zdrada nie jest rzeczą, którą można wybaczyć. Wydałem na niego wyrok śmierci. Że co, czyli to przez ciebie nie żyje? Niestety nie, ktoś nas uprzedził. Myślę, że to był ten Alfred. Poza tym chyba masz złe wyobrażenie o chirurgu. Uczył cię, to prawda, ale nie byliście przyjaciółmi. Odszedł do ojca chrzestnego, zanim ukończyłeś szkolenie. Potem, żeby udowodnić swoją wartość, chirurg dostał zlecenie na jednego z naszych ludzi. Zabił go, a ciało rzucił wilkom na pożarcie. Ale to nie wszystko. Ten człowiek był twoim ojcem. Co? To niemożliwe. Po tym wszystkim postanowiłeś zabić chirurga. Czyli to naprawdę ja go zabiłem? Mówiłem ci, że w to wątpię. Chirurg był wyszkolonym seryjnym zabójcą. Zmiażdżyłby cię jak muchę. No dobra, nie chcę tego dłużej słuchać. Czy wiesz, co powinienem dalej zrobić? Słyszałem kiedyś, że w rodzinie kartofli jest człowiek, który potrafi przywrócić utracone wspomnienia, ale mamy z nimi wojnę i wątpię, żeby chcieli nam pomóc. Mimo to spróbuję, muszę znać prawdę. No cóż, pewnie i tak cię nie powstrzymam. No to słuchaj, dam ci mapę z zaznaczoną siedzibą rodziny kartofli. W zamian ty wykonasz takie małe zadanie. Masz przypomnieć Lukasowi, że zalega z czynszem. Jego posiadłość też masz zaznaczoną. Dzięki za pomoc, ojcze dyrektorze. Tylko pamiętaj, żeby nikomu zbyt nie ufać. O nie, tylko nie on. Alfred, co ty tu robisz? Co zrobiłeś szakalowi? A jak myślisz, zabiłem go. Co, oż ty mendo, nie daruję ci tego, wstawaj. O niczym innym nie marzę.
Proszę nie zabijaj mnie. Tak samo jak ty nie zabiłeś szakala? On żyje, zdążył mi uciec. Czemu miałbym ci wierzyć? Ponieważ jestem twoim bratem. Nie, to niemożliwe. Niestety to prawda, sam tego żałuję. Nawet jeśli jesteś moim bratem, to pewnie znowu będziesz próbował mnie zabić. Nie bracie, jesteś dla mnie za silny, masz moje słowo, że zostawię cię w spokoju. A co z ojcem chrzestnym? Po prostu powiem mu, że cię zabiłem, pracuję dla niego od siedmiu lat, na pewno mi uwierzy. Niech tak będzie, żegnaj bracie, obyśmy się więcej nie spotkali. Hehehe, z pewnością. Błahahaha, ale frajer. No to czas ruszać.